Papieski look of the day to przede wszystkim strój codzienny papieża. Papież Jan Paweł drugi, tak jak każdy inny papież, nosił ubrania w kolorze białym i czerwonym. Codzienny strój to przede wszystkim biała sutanna, biała piuska oraz buty. Buty czerwone, a w przypadku Jana Pawła drugiego to buty brązowe lub czarne. Papieską garderobą zajmował się słynny rzymski zakład krawiecki rodziny Gammarelli, a także jego osobisty kamerdyner Angelo Gudel. Tutaj mamy pierwszy element z papieskiej garderoby codziennej, jest to piuska. Piuska, pius oznacza pobożny. Papież Jan Paweł drugi nosił piuskę w białym lub czerwonym kolorze. Piuskę papież zakłada na szczyt swojej głowy. Jest ona jakby związana ze zwyczajem tonsury. Właśnie dawniej zakonnicy mieli wygolony fragment głowy właśnie na szczycie w kształcie koła i w tym miejscu jest ona noszona. Każdy papież nosi również pektorał. Jest to krzyż z metalu szlachetnego, najczęściej jest to złoto. Jest on wypełniony czasami kamieniami szlachetnymi, niekiedy no, znajdują się w nim również e, relikwie. Całość stroju papieskiego codziennego looku, można tak powiedzieć, dopełniają buty papieskie. Są to buty czerwone, tak jak te tutaj. Jan Paweł drugi zrezygnował z, z takiego obuwia na rzecz, powiedzmy, takiego stroju bardziej zwyczajnego w kolorze czarnym czy brązowym. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku dla papieża buty szył pan Stanisław Żmija. Jan Paweł drugi nosił również biały płaszcz dwurzędowy, a także długą czerwoną pelerynę, która nazywa się tabarro. Czerwoną papieską pelerynę dopełnia w takim samym kolorze kapelusz, tak zwane saturno. Dodatkowymi elementami stroju, takiego codziennego stroju, które charakteryzują każdego papieża, również Jana Pawła drugiego, jest jego pierścień, na którym jest wygrawerowany herb papieski. Po śmierci Jana Pawła drugiego oczywiście został on stopiony i przekuty, wykuty w nim nowy herb papieski Benedykta szesnastego. Należy go odróżnić od pierścienia rybaka, który jest po prostu pieczęcią papieską, niekiedy jest używany do pewnych dokumentów czy listów. Dobór koszuli czy spinek do mankietów należał oczywiście do Jana Pawła drugiego, tak samo jak i spodni, które znajdują się pod sutanną. Bielizną papieską zajmowały się siostry zakonne, polskie siostry.
I to właściwie tak naprawdę stanowiłoby całość papieskiego look of the day. Oczywiście oprócz tego podstawowego ubrania papież miał dwa gadżety, można tak to określić. To znaczy otrzymał zegarek od firmy Rolex, który nosił przez całe swoje życie. Ten zegarek po jego śmierci został sprzedany za około czterysta tysięcy złotych i cała ta suma została przekazana na działalność charytatywną. Innych gadżetów Jan Paweł drugi miał okulary, które przekazał mu Bono. Wymienili się. Papież przekazał mu różaniec, a e, piosenkarz dał swoje okulary. Tych okularów Jan Paweł drugi nie zakładał nigdy na publiczne wystąpienia, raczej nosił je mm, prywatnie. Oczywiście najbardziej charakterystycznym elementem stroju codziennego papieża jest jego biała sutanna. Kolor ten używany był zasadniczo chyba od zawsze. Jednakże nie możemy wskazać konkretnego momentu historycznego, w którym powiedziano, że będzie to biała sutanna. Już w czasach apostolskich używano jasnych szat. Podobnie możemy powiedzieć, że jasną tunikę tkaną od góry miał Chrystus. Podobnie było również w czasie Starego Testamentu. Kapłani nosili jasne szaty lniane. Na kolor papieskiej sutanny mógł mieć również wpływ papież Pius piąty, który był zakonnikiem ojców dominikanów i nosił habit, biały habit, a także kanonicy reformowani. Każdy z papieży kształtuje swój look of the day samodzielnie. Niektórzy z nich upraszczają, inni wracają do elementów, które przestano używać. I na przykład Benedykt szesnasty powrócił do pewnej czapeczki kamauro, a także do mucetu, czyli pelerynki wykończonej gronostajem. Papież Franciszek zupełnie uprościł swój strój i właściwie zostało to do, docenione, dlatego że w dwa tysiące trzynastym roku został uznany za najlepiej ubranego mężczyznę.
Jan Paweł drugi był pierwszym papieżem, który ukazał się światu w cywilnym ubraniu. Do jego pontyfikatu było to absolutnie niewyobrażalne, żeby papieża można zobaczyć prywatnie w jakimś innym stroju nieduchownym. Jana Pawła drugiego na wielu zdjęciach widzieliśmy w stroju turystycznym, jako narciarza. Nawet doszło do tego, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, w sierpniu, paparazzi, czyhając na papieża dwa tygodnie, zrobili mu zdjęcie w kąpielówkach. Tę fotografię żadne pismo nie chciało opublikować.
Dziesięć lat później natomiast, dzięki fotografii Arturo Mariego, świat zobaczył papieża jako starszego pana, turystę w spodniach, w narzuconej na ramiona kurtce, jak przechodzi przez taką chybotliwą kładkę pod górskim rwącym strumykiem. I takich widoków, takich zdjęć było coraz więcej, zwłaszcza z wypraw turystycznych papieża w góry. Papież jeszcze, można warto o tym powiedzieć, mało się o tym wie, że w pierwszych miesiącach pontyfikatu uprawiał jogging, biegał sobie w sutannie, bez pasa, w sportowych butach. No a jak już wychodził na dłuższe spacery, to się ubierał w turystyczny strój, w kurtkę, oczywiście w białej sutannie był, na to biała kurtka, buty sportowe, no i biała czapka maciejówka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku cały świat obiegła sensacja, bo papież wrócił do swojej dawnej pasji jeżdżenia na nartach. Po raz pierwszy pokazał się na lodowcu Adamello w Alpach Retyckich. No i był ubrany niczym rasowy narciarz. Miał spodnie narciarskie, kurtkę, czapkę, wszystko w kolorze granatowym, a na dodatek jeszcze na nosie zamiast gogli okulary przeciwsłoneczne. To, to trwało przez parę lat do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dopóki papież nie zwichnął barku i odtąd się skończyły jego wyprawy narciarskie w góry. Niemniej jednak papież na zdjęciach po cywilu to już był widok, do którego świat przywyknął. Osobnym rozdziałem są pielgrzymki papieskie. Papież miał na ich na swoim koncie aż sto cztery, rekord już chyba nie do pobicia. I podczas tych pielgrzymek bardzo często zdarzało się, że zakładał jakieś dziwaczne ubrania, dziwaczne, oryginalne ubrania, nakrycia głowy. Chociaż już pierwszy taki przypadek miał miejsce przez jego pierwszą podróżą apostolską do Meksyku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy młoda meksykańska dziennikarka akredytowana przy Watykanie, Valentina Alazraki, ona do tej pory jeszcze jest, yy, mieszka w Rzymie, zaczaiła się dosłownie na papieża i ku osłupieniu jego, jego otoczenia Nałożyła mu na głowę sombrero. Potem podczas pielgrzymki do Meksyku niemal w każdym miejscu papież dostawał to nakrycie głowy i my na naszej ekspozycji w muzeum też takie zdjęcie mamy, jak papież jedzie w sombrero. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku cały świat obiegło sensacyjne zdjęcie papieża w stroju z insygniami króla Masajów, z takim efektownym pióropuszem, z laską wodzowską. I to zdjęcie zostało wykonane w parku Uhuru w Nairobi, stolicy Kenii. Papież Jan Paweł drugi był dos-, no, dosłownie uwielbiany przez Indian. Dlaczego? Bo pozwalał się ubierać w ich stroje. Bardzo często miał narzucone, zakładał poncho, dawali mu, zakładali mu na głowę opaski albo pióropusze, do ręki laskę wodzowską mu wkładali. On był właśnie taki wódz Wojtyła, wódz tych plemion wszystkich indiańskich i to wspaniale wyglądało. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Latacunga w Ekwadorze podczas spotkania, pierwsze spotkanie, gdzie przywódcy wszystkich plemion indiańskich się spotkali, to właśnie przy okazji wizyty papieża. Jan Paweł drugi wystąpił tam w poncho z laską wodzowską i powiedział wtedy bardzo ważne słowa, że Ewangelia nie niszczy tego, co w waszych kulturach jest najbardziej wartościowe. No i właśnie, tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Dlaczego papież to robił? Nie dla jakiegoś żartu, dla zabawy, żeby rozśmieszyć i wprowadzić dobry nastrój podczas spotkania, w którym uczestniczył. W tym, tym, tym zawierał się głęboki sens. Papież w tych właśnie gestach, w tych ubiorach ludów tubylczych, w pióropuszach, w tych opaskach, w Azji również zakładał różne egzotyczne nakrycia głowy. On przez to wyrażał swój szacunek do ludzi, do, do, do innych kultur, do kultur tubylczych i dzięki temu zaskarbiał sobie sympatię i szacunek. Nie tylko tych ludzi, ale ludzi na całym świecie, bo wszyscy widzieli, że to jest bardzo fajny, bezpośredni, serdeczny człowiek, który z każdym, z każdym wchodzi w dialog i każdego szanuje.
Nieodłącznym elementem garderoby Jana Pawła drugiego były odświętne szaty, których używał w czasie celebracji liturgicznych. Pełniły one nie tylko rolę dekoracyjną, świadcząc o podniosłości i dostojeństwie celebracji, ale również miały swoją bogatą symbolikę odnoszącą do Starego Testamentu, Nowego Testamentu oraz tradycji Kościoła. Jednym z charakterystycznych elementów naszej ekspozycji muzealnej jest ta oto kopia kapy jubileuszowej, w którą Jan Paweł drugi był odziany, gdy inaugurował obchody Roku Świętego dwa tysiące, a było to w noc wigilijną z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Przyczyną powstania tej oto kapy były zbliżające się obchody roku jubileuszowego. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku papieski mistrz ceremonii, ksiądz arcybiskup Piero Marini, zwrócił się do Stefano Zanelli, właściciela pracowni X Regio, z prośbą o wykonanie wyjątkowej, oryginalnej kapy, jakiej jeszcze świat nie widział. Kapy, która byłaby takim wyrazem dążenia Kościoła do przyszłości ku trzeciemu tysiącleciu. I w tej pracowni powstało oryginalne dzieło, którego rzeczywiście dotychczas jeszcze świat nie widział. Kapa jubileuszowa, w której kluczową rolę odgrywają trzy kolory: czerwony, złoty i granatowy. Kolor czerwony nawiązuje do męki, śmierci, ale i zmartwychwstania Chrystusa, symbolizuje Jego miłość do swojego ludu. Kolor złoty wyraża królewski majestat i panowanie Chrystusa, a kolor granatowy, rozumiany tutaj jako odcień błękitu, symbolizuje niebo i dążenie człowieka do życia wiecznego, na które lud Boży ma nadzieję. Głównym motywem kapy jest złota brama otwierająca nas na trzecie tysiąclecie, na przyszłość. Widzimy tutaj, że ona otwiera się w kierunku koloru granatowego i koloru czerwonego, a więc symbolizuje też nasze otwarcie się na naturę boską i naturę ludzką Chrystusa. Zanim papież podszedł do ołtarza, w zakrystii Bazyliki Świętego Piotra zakładał na siebie kilka szat liturgicznych. Zaczynał od humerału. To jest taka biała, prostokątna chusta okręcana na szyi i ramionach, która symbolizuje ochronę przed pokusami szatana. Dlatego często nazywana jest przyłbicą zbawienia.
W dalszej kolejności papież ubierał albę, czyli taką długą, białą szatę, zresztą stąd nazwa, ponieważ alba po łacinie znaczy biała. Albę przewiązywał białym paskiem, zwanym z języka łacińskiego cingulum. Następnie zakładał stułę, czyli taką długą, prostokątną szarfę lub wstęgę, która symbolizuje władzę kapłańską. I na to wszystko zakładał ornat, czyli taką wierzchnią, ozdobną szatę liturgiczną w kształcie prostokąta z otworem na głowę, która wzięła swój początek od tunik noszonych przez obywateli starożytnego Rzymu. Szaty liturgiczne miały różne kolory w zależności od okresu w ciągu roku kościelnego. Na Boże Narodzenie i Wielkanoc oraz święta pańskie i maryjne papież nosił szaty koloru białego. W Wielkim Poście i w Adwencie zakładał szaty fioletowe, symbolizujące pokutę i oczekiwanie. W okresie zwykłym, który zajmuje większą część dni w ciągu roku, zakładał ornat koloru zielonego. Odrębnym kolorem liturgicznym, który używany jest w czasie celebracji świąt i wspomnień męczenników oraz w czasie zesłania Ducha Świętego, jest kolor czerwony i taki kolor też na sobie miał niejednokrotnie Ojciec Święty. Na ornat papież wkładał paliusz, czyli białą wstęgę z wyszywanymi na niej krzyżykami, który symbolizuje troskę Chrystusa o owce, bo papież ma na wzór Chrystusa, dobrego pasterza, przyprowadzać owce do Boga. Częścią liturgicznej garderoby papieskiej było również nakrycie głowy. Do celebracji liturgicznych Jan Paweł drugi zakładał mitrę, czyli nakrycie głowy składające się z dwóch trójkątnych tarcz, najczęściej bogato zdobionych i wyszywanych kosztownymi nićmi. Kiedyś papieże nosili tiarę, czyli potrójną koronę symbolizującą władzę nauczania, władzę pasterską oraz władzę sądowniczą każdego papieża, jak również władzę papieża nad niebem, nad ziemią i nad czyśćcem. Obecnie tiara nie jest używana przez papieży. Ostatnią tiarę sprzedał papież Paweł szósty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku na cele charytatywne, a dzisiaj można ją podziwiać w zbiorach Bazyliki Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Waszyngtonie.
Jan Paweł drugi wprawdzie ani razu nie założył tiary, ale otrzymał tiarę w prezencie od katolików węgierskich, jednak nigdy nie zdecydował się na jej użycie w czasie mszy świętej ani w czasie żadnego oficjalnego spotkania. Tak ubrany papież brał do ręki pastorał i dopiero potem zmierzał w kierunku ołtarza Bazyliki Świętego Piotra, aby rozpocząć mszę świętą. Pastorał, którego używał Jan Paweł drugi, pochodził jeszcze z czasów Pawła szóstego. Paweł szósty otrzymał go w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w darze od neapolitańskiego rzeźbiarza Lello Scorzellego i używał go do końca swego życia. Następny papież Jan Paweł pierwszy też używał tego pastorału i później przez cały pontyfikat korzystał z niego Jan Paweł drugi. Pastorał służy papieżowi nie tylko do podpierania się, ale ma również ważną rolę symboliczną, gdyż symbolizuje pieczę pasterską papieża nad ludem Bożym, tak jak dobrym pasterzem jest Jezus Chrystus.